Cześć, tu MacGuffin. Dziewczyna zaczęła podejrzewać, że coś jest z nią nie tak i zaczęła się domyślać, że nie jest osobą. Dzisiaj pokażę wam hiszpański film science fiction z dwa tysiące jedenastego roku pod tytułem Ewa. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Film rozpoczyna się od złotego naszyjnika spadającego na gęstą, śnieżną pokrywę. Kobieta wisząca na półce śnieżnego klifu, która nie wygląda, by mogła się w stanie podnieść. Krzyczy, a ekran robi się czarny. Mała dziewczynka w czerwonej kurtce biegnie przez las, wygląda na zdenerwowaną i przestraszoną, a niedługo potem dochodzi do domu, kieruje się ku drzwi i puka. Alex otwiera je i jest zdziwiony, że znajduje Ewę przed swoim domem. Pyta, co tam robi i gdzie jest jej mama, a dziewczynka mdleje, zanim udzieli jej odpowiedzi. Następnie przenosimy się do roku dwa tysiące czterdziestego pierwszego, a samolot przelatuje nad śnieżnymi górami do małego lotniska, gdzie Dawid czeka z samochodem, aby odebrać Alexa z samolotu. Dawid jest szczęśliwy, widząc Alexa, a Alex schodzi z samolotu, trzymając małą torbę podróżną, a za nim podąża jego robotyczny kot. Ściskają się mocno, ponieważ nie widzieli się przez dziesięć lat. Oboje są zmarznięci i postanawiają szybko opuścić lotnisko. Rozmawiają o niesamowitych robotach, które Alex stworzył i tym, jak Dawid lubi wykłady, ponieważ lubi studentów. Dawid zaprasza Alexa do siebie, ale Alex chce zatrzymać się u rodziców, co oboje uważają za zły pomysł. Na uniwersytecie studenci pracują nad wieloma robotami, nawet na zewnątrz. Kiedy Alex wychodzi, Dawid zaprasza go na obiad. Kieruje się do uniwersytetu i udaje się do biura Julii. Jednak witany jest przez recepcyjnego robota, który informuje go, że Julia prowadzi zajęcie i jest niedostępna w tym momencie. Nie słucha i wchodzi mimo to, a gdy to robi, studenci go rozpoznają. Julia wita go. Dwóch studentów zdaje się mieć kłopoty z małym koniem robotem, a Alex podchodzi do nich, aby zbadać sytuację. Pyta ich, co powinni zrobić dalej. Jeden ze studentów mówi, to co widzisz, kiedy zamykasz oczy, co jest frazą, która siłą wyłącza każdego robota. Alex tego nie lubi i tłumaczy studentom, że nawet jeśli zrestartują robota, straci całą pamięć emocjonalną. Julia także mówi reszcie klasy, że fraza ta jest święta i powinna być używana tylko w najbardziej skrajnych przypadkach. Julia prowadzi Alexa do okna, a gdy spogląda do środka, widzi robota, który wygląda dokładnie jak prawdziwy chłopiec. S dziewięć został zrobiony dokładnie tak, jak Alex zaprojektował go dziesięć lat temu. Brakuje mu tylko jednej rzeczy – oprogramowania do inteligencji emocjonalnej. Alex przyszedł, aby dowiedzieć się i zainstalować to oprogramowanie, co Julia uważała za niemożliwe lata temu. Wchodzą, Alex bada strukturę robota z bliska i wtedy Julia prosi go o ukończenie projektu, który rozpoczął tyle lat temu, ponieważ tylko on może uczynić tego robota zarówno zabawnym, jak i bezpiecznym. Alex podchodzi do samochodu Julii i gdy właśnie miał wsiąść do środka, widzi Laurę, swoją dawną miłość i wydaje się wstrząśnięty i zaskoczony, widząc ją uczącą grupę studentów. Również ona zatrzymuje się na chwilę, kiedy zauważy, że to naprawdę on. Ale oni wsiadają do samochodu i odjeżdżają. Udają się do domu, a skanuje dłonią, aby otworzyć drzwi. Widzą, że w środku dom jest dość brudny i wciąż zawiera stare zdjęcia Alexa i jego rodziny. Mówi jej, że chce zostać w piwnicy, a ona informuje go, że następnego ranka dostarczy mu potrzebne komponenty. Alex zasnął podczas pracy i został obudzony pukaniem do drzwi.
Otwiera i spotyka S S siedem, androida o imieniu Max, który analizuje dom i przedstawia wszystko, co trzeba posprzątać i zrobić. Gdy Alex pyta Maxa, dowiaduje się, że Max został stworzony przez Dawida, swojego brata, i Max jest asystentem osobistym. Pozostawia Maxa, by posprzątał i udaje się na uniwersytet, gdzie Alex i Julia oglądali filmy z różnymi chłopcami wykonującymi zadania, ale Alex naprawdę ich nie lubi, ponieważ dla niego wszystkie te wydają się zbyt nudne, aby na nich opierać charakter nowego modelu. Kiedy właśnie ma opuszczać budynek, widzi, że Laura prowadzi wykład i postanawia zajrzeć. Wykład kończy się, gdy właśnie siada, a po wyjściu studentów mówi, że studenci uczą się jego teorii, a on upiera się, że są tam, aby ją zobaczyć. Mimo to oboje nie mogą przestać uśmiechać się w drodze do domu. Widzą grupę bawiących się dziewcząt i jedna z nich przykuwa jego uwagę. To była Ewa w czerwonej kurtce. Stanęła przed nim i zapytała, dlaczego tak często patrzy na dzieci. On jej odpowiedział. Był jednak zaskoczony. Była bardzo pewnym siebie i energicznym dzieckiem. To wszystko, czego Alex szukał. Następnie otwarcie oskarża go o bycie zboczeńcem, który lubi patrzeć na dzieci. To przekonał Alexa. To było dokładnie to, czego szukał od dawna. Dziecko nietuzinkowe i nie nudzące się. Ewa podkreśla swoje stanowisko, oskarżając go o zboczeństwo, ale mimo to bierze cukierki, które oferuje. Następnie opowiada mu o swojej pracy i zaprasza go. Wchodzi do domu i widzi, że Max przygotowuje kolację i zrobił również koszyk dla kota. Max i kot mogą naprawdę się dogadać, ponieważ kot to wolny robot, nie podlegający tym samym zasadom co Max. Po jedzeniu Alex zabiera się do pracy, próbując stworzyć odpowiednie oprogramowanie dla nowego modelu. Kiedy jest zadowolony z projektu, wysyła go do robota prototypowego, który budzi się i zaczyna wykonywać różne czynności. A Alex rejestruje, jak się zachowuje. Dzwoni telefon i to przeraża robota. To Dawid, który zaprasza Alexa na kolację i spędzenie czasu przed kasynem. Tego wieczoru Alex trafia do domu Dawida. Rozmawiają o Maxie w domu. Wchodzi Laura i jasne jest, że Laura i Dawid są małżeństwem, ale potem coś zaskakuje Alexa. Ewa wchodzi do drzwi, a Dawid mówi jej, żeby przedstawiła się wujkowi Alexowi. Ona to robi i mruga do niego, nie mówiąc im, że spotkała Alexa wcześniej. Wszyscy czworo zbierają się wokół stołu i rozmawiają o Alexie i jego pracy. Następnie Alex nagrywa ich na wideo, gdy się bawią. Max pyta Alexa, czy dziewczyna nie jest zbyt nietypowa jako model dla robota, ale Alex mówi mu, że tego właśnie szukał. Jednak na nagraniu Alex był bardziej skoncentrowany na Laurze niż na Ewie. Alex ponownie zasypia pracując, budzi go jednak dźwięk rzucanych kamieni w jego okno. To Ewa wychodzi z domu, witając ją, skacze z dachu samochodu, na którym siedziała i wchodzi do środka, bawi się różnymi gadżetami w warsztacie, a kiedy kończy ustawić komputer, Alex pozwala jej opowiedzieć mu o ruchach, jakie dostrzega na różnych obrazach na ekranie. Potem znudzona odchodzi, a on nie podąża za nią. Wraca. Nalega, aby zobaczyć mózg, nad którym pracuje, więc pokazuje wszystkie komponenty, jak to działa. Następnie włącza go, ona widzi, jak robot prototypowy budzi się do życia. Ewa jest teraz w domu, już po kąpieli, a Laura myje jej włosy. Ewa mówi jej, że była z Alexem tamtego dnia, a Laura jest zaniepokojona i ostrzega ją, aby nie jeździła już tak rowerem poza miasto. Ewa jest śmiała i pyta o rodzaj relacji, jaka panuje między Alexem a Laurą, ale ta robi wszystko, co w jej mocy, aby to wyjaśnić, choć kończy to żartem. Alex jest wtedy na uniwersytecie, próbując przekonać Julię, aby modelowała robota na dziewczynie.
a nie na chłopcu, bo uważa, że dziewczynki są bardziej interesujące i zabawne niż chłopcy w tym wieku. Wychodzi i spotyka Laurę. Oboje kierują się na parking. W trakcie rozmowy oczywiste staje się, że między nimi istnieje nierozwiązane napięcie oraz niespełnione uczucia. Dawid jest tam, aby ją odebrać, a ona odchodzi. Następnego ranka Ewa jest znowu w domu Alexa, ale on mówi jej, żeby poszła, ponieważ jej rodzice chcą, aby pracowała nad projektem. Jednak udaje jej się przekonać go, aby został. I razem idą na łyżwy, choć Alex nie jest w nich zbyt dobry. Ewa pokazuje mu kilka ruchów. Wspólnie wspinają się na górę i widzą miasto, a ona pokazuje mu swój dom. W drugiej części miasta pokazuje mu inny dom i mówi, że tam mieszka Dawid. Na pytanie dlaczego mówi mu, że Dawid już nie mieszka z nią i z Laurą. Tego wieczoru, gdy Alex przeglądał nagranie zrobione z Ewą, robot prototypowy pyta, czy Ewa jest jego córką, ponieważ bardzo jest do niego podobna. To sprawia, że Alex zastanawia się, bo opuścił Laurę i uniwersytet w tym samym czasie, gdy Ewa mogła być poczęta. Następnego dnia rano Alex stał przed ich domem i patrzył przez płot, gdy Laura i Ewa bawiły się w śniegu, kiedy przestraszyły się Dawida, który wracał do domu. Dawid zaprosił Alexa do środka, ale ten wymyśla wymówkę i odmawia wejścia. Tego wieczoru Alex pracował nad swoim prototypem i podczas przeglądania obrazów robot coś powiedział, co sprawiło, że się zaśmiał, ale kiedy się śmiał, robot poczuł się urażony i wpadł w szał, rzucając papier na podłogę. Alex próbuje mu kazać przestać, ale robot nie słucha i prosi Alexa o otwarcie drzwi, bo chce wyjść. Kiedy Alex odmawia, robot rzuca do niego rzeźbą z drewna, chociaż chybia. Wtedy Alex ma dość i wypowiada frazę: co widzisz, kiedy zamykasz oczy, która wyłącza roboty. Alex patrzy na tańczącą Laurę i Dawida. Podchodzi, prosząc o zmianę, kiedy Dawid dostrzega napięcie między Alexem i Laurą. Złości się i odchodzi, a on nerwowo chce szukać Dawida. Wychodzą razem. Kiedy nie mogli go znaleźć, zaczęli rozmawiać. No i jedno prowadziło do drugiego. Alex w końcu całuje Laurę, a na chwilę ona odwzajemnia pocałunek, ale szybko przerywa i ucieka. W tym momencie Dawid nadchodzi od tyłu i uderza Alexa w twarz. Następnie dochodzi do bójki. Dawid w końcu staje nad nim i każe mu odejść. Po posprzątaniu Alex dostaje uścisk od Maxa, a rano idzie do Julii i mówi jej, że nie będzie w stanie ukończyć projektu. Julia pyta, czy to przez Laurę, ale on wychodzi nie odpowiadając. Alex udaje się do Ewy i mówi jej, że niedługo wyjedzie i wyraźnie jest zaniepokojona tą wiadomością. Prosi go, aby nie wyjeżdżał, bo dopiero co go poznała. Wydaje się, że między nimi istnieje pewne szczególne połączenie w jego warsztacie. Laura przychodzi w odwiedziny, przeprasza, ale zaraz po zejściu ze schodów znów się całują. Laura mówi, że chce mu powiedzieć coś ważnego. W tym czasie patrzy przez okno i słyszy, jak Laura mówi Alexowi, że stworzyli Ewę oraz coś, czego Ewa nie była w stanie zrozumieć. Ewa robi hałas z miejsca, w którym się znajduje, a Laura biegnie za nią, mówiąc, że to ona musi powiedzieć Ewie prawdę. Znajdują Ewę leżącą na śniegu, odcina jej skórę z tyłu i ujawnia metalową obudowę. Ewa była, jak się okazuje, robotem. Laura szybko coś zmienia, Ewa jednak budzi się ponownie. Kiedy Laura próbuje wytłumaczyć Ewie, kim naprawdę jest, Ewa nie chce słuchać i odsuwa ją. Laura próbuje ją przytulić, co powoduje zerwanie złotego naszyjnika. Ewa odepchnęła ją jeszcze raz. Laura upadła i ześlizgnęła się do krawędzi. Wtedy biegnie do domu Alexa w scenie otwierającej film, a Alex wnosi Ewę do środka, aż się obudzi i dzwoni do Dawida, aby mu o tym powiedzieć. Jednak słyszy, że Laura jest w szpitalu. Po usłyszeniu tego zabiera Ewę ze sobą.
I ruszają tam, ale niestety Laura umiera w szpitalu. Max przygotowuje Ewę do pogrzebu, a Alex rozmawia z Julią, która mówi im, że Ewa była pierwszą, nad którą pracował, a Laura zatrzymała ją pomimo problemów z bezpieczeństwem. W tym momencie nie mieli innego wyboru, jak pozbyć się Ewy. Alex zgłasza się do tego zadania. Ostatni raz zabiera ją na łyżwy, a po spacerze po śniegu pokazuje jej widok i prosi, aby ją naprawił. Jednak nie ma nic, co mógłby zrobić. Odkłada ją do łóżka, gdy ją kładzie, szepcze te słowa. Co widzisz, kiedy zamykasz oczy, wyłączając ją ostatni raz. Film kończy się sekwencją z Adamem, Laurą i Ewą bawiącymi się na plaży w białych ubraniach. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.